Witam, z tej strony wróżka Sorsza z portalu Wrozka kropka T V. Mam dla Was nowy horoskop tygodniowy na pierwszy tydzień grudnia, czyli obowiązujący między pierwszym a siódmym grudnia dwa tysiące czternastego roku. U znaku wodnika w sferze ogólnej mamy Króla Pucharów. Karta ta oznacza, że wodniki będą nastawione w tym tygodniu nieco bardziej emocjonalnie, przy czym będą cieszyły się szacunkiem otoczenia, wysoką pozycją, ogólna atmosfera miłości i dobrobytu będzie panowała w ich najbliższym otoczeniu. Będą chętnie spędzały czas z rodziną, z osobami najbliższymi, przez to będą nieco bardziej dojrzałe emocjonalnie, opiekuńcze i chętne do niesienia pomocy najbliższym. Znak zodiaku ryb w najbliższym tygodniu w strefie ogólnej będzie miał dziesiątkę mieczy. Oznacza to, że ryby owszem, ostatnio przeszły jakiś dosyć ciężki okres, ale te sprawy są już za nimi. Co prawda ryby jeszcze wszystkiego sobie do końca nie poukładały, jeszcze muszą się w tej nowej sytuacji odnaleźć i zajmie im to chwilę czasu. Jednak gdy już się z tą sytuacją oswoją, gdy już poukładają sobie życie na nowo, to śmiało ruszą do działania. Więc ta karta zwiastuje zakończenie wszystkich przykrych sytuacji ryb. U znaku zodiaku barana z kolei w strefie ogólnej dwójka mieczy. Barany będą bardziej stawiały w tym tygodniu na intelekt, przy czym pragnęłyby się bardzo rozwinąć. No niestety może je spotkać przykra niespodzianka, gdyż te informacje, które chciały zdobyć, jeszcze nie są dla nich dostępne. Barany jeszcze nie są gotowe na to, żeby się pewnych rzeczy dowiedzieć, żeby je przyswoić, tak więc mogą się poczuć nieco rozczarowane. Przy czym ważne jest to, że barany za wszelką cenę próbują zachować niezależność, pokazać, jak są silne, jak wytrwałe i w momencie, kiedy faktycznie poczują w sobie tą siłę, to również zostanie ona zauważona przez osoby z ich otoczenia, na których barany chcą zrobić wrażenie. Znak zodiaku byka w strefie ogólnej ma z kolei siódemkę pucharów. Byki powinny uważać, by w tym tygodniu nie zatapiać się tak za bardzo w ten świat marzeń, w świat złudzeń, gdyż przez to mogą przeoczyć jakieś ważne sygnały i ta ich wyimaginowana rzeczywistość w, konf- w konfrontacji z realnym światem no, może im przynieść rozczarowania. Tak więc powinny byki porzucić te fałszywe nadzieje i patrzeć na otaczający je świat nieco bardziej realnie. Bliźnięta. U bliźniąt z kolei wielki arkan sprawiedliwości w strefie ogólnej, który oznacza, że bliźnięta odzyskają w tym tygodniu upragnioną równowagę, odzyskają harmonię, uda im się poukładać wszystkie istotne dla nich sprawy. Jeżeli bliźnięta będą poddawane ocenie, zostanie ona przeprowadzona sprawiedliwie, a jeżeli to bliźnięta będą wyrabiały sobie o kimś pogląd, także spojrzą na niego obiektywnie. Tak więc u bliźniąt wszystko powinno iść ku odzyskaniu tej harmonii, równowagi i ogólnego poczucia ładu i sprawiedliwości.
U raków z kolei kartą główną w nadchodzącym tygodniu będzie Wielki Arkan Wieży. Prawdopodobnie u raków wydarzy się coś, co wstrząśnie ich światem. Być może jakaś e, dziedzina, w której e, raki starały się rozwijać, okaże się no, złą drogą. Być może jakaś ważna dla nich sprawa się po prostu zawali. Przy czym źródło tych problemów tak naprawdę stanowią same podstawy tego zagadnienia. Tak więc jeżeli raki przemyślą dokładnie całą tą sprawę, która się zawali, to same odkryją, że tak naprawdę od samego początku no, miała ona dosyć chwiejne fundamenty. Jeżeli uda się im namierzyć te, te błędy u samych podstaw, to wówczas raki mogą zacząć budować coś trwałego, co już na przyszłość nie będzie stwarzało takich zagrożeń. U lwów z kolei kartą ogólną jest piątka pucharów. Lwy będą w tym tygodniu musiały się skonfrontować z tym, co przynoszą ich wcześniejsze działania, być może jakieś rozczarowania, być może jakieś drobne szkody, przy czym no, będzie to dla lwów cenna lekcja. Jeżeli ją sobie przyswoją, to będą patrzyły na świat bardziej dojrzale, bardziej realnie. No i co za tym idzie, zrezygnują z takich zbyt wyidealizowanych żądań i, i zbyt takiego marzycielskiego podejścia do życia i zweryfikują tutaj swoje poglądy. U panny z kolei kartą główną będzie dziewiątka monet. Panny w tym tygodniu mają szansę cieszyć się uznaniem otoczenia, mają szansę na znaczną poprawę swojej sytuacji majątkowej, co również wpłynie na to, jak osoby trzecie będą je odbierały. Jest to pomyślny los, spokój, szczęście, dobrobyt, tak więc panny będą mogły w końcu poukładać wszystkie swoje sprawy. Karta ta zwiastuje sukces na wielu płaszczyznach, tak więc warto wykorzystać tą dobrą passę, uznanie i, i dobrobyt, żeby zrealizować najważniejsze dla siebie kwestie. Z kolei u znaku zodiaku wagi mamy siódemkę buław, która mówi, że jeżeli wagi wykażą się odwagą, jeżeli z tego symbolu buław wykrzesają faktycznie ogień, to nawet w ekstremalnych sytuacjach, które pozornie im nie sprzyjają, mogą odnieść naprawdę spektakularny sukces. I wszystkie przeszkody, wszystkie trudności na drodze wagi zostaną w tym tygodniu pokonane i wagi będą mogły świętować. U skorpionów z kolei kartą główną będzie Wielki Arkan Gwiazdy. Skorpiony będą mogły w najbliższych dniach nieco odpocząć, mogą przerwać tę nieustanną walkę z losem, będą miały czas na to, żeby na spokojnie zregenerować swoje siły, rozplanować swoje przyszłe działania. Przy czym Wielki Arkan Gwiazdy jako symbol ciała niebieskiego, jako symbol koła będzie także tarczą dla skorpionów, które mogą się za nią schować przed zawieruchami losu i faktycznie odzyskać te siły i fizyczne, i mentalne.
U strzelców z kolei w strefie ogólnej wielki arkan maga. Strzelce planują jakieś nowe przedsięwzięcie i chcą je rozpocząć jeszcze przed końcem roku, najlepiej już na początku grudnia. Wejdą w jakieś nowe sfery, nowe zagadnienia, zakaszą rękawy do pracy i będą gotowe na to, żeby od podstaw zdobywać wiedzę, zdobywać doświadczenie po to, żeby swój nowy plan zrealizować. Jeżeli faktycznie się do tego przyłożą, wykażą się determinacją, to efekty mogą być spektakularne, wręcz magiczne. Natomiast u koziorożców w strefie ogólnej w pierwszym tygodniu grudnia mamy siódemkę pucharów. Jest to karta bardzo pozytywna, która mówi o tym, że w nadchodzącym tygodniu koziorożce będą tak naprawdę zbierały owoc swojej dotychczasowej ciężkiej pracy. Mają szansę znacznie poprawić swoją sytuację materialną i aby odnieść sukces, oczywiście muszą trzymać rękę na pulsie i być cały czas czujne. Nie wolno im spoczywać na laurach, ale karta ta zapowiada dalszą stabilizację materialną i pomyślność na przyszłość. Tak więc koziorożce, pracujcie dalej, bo będziecie mieć dobre efekty tej swojej pracy. Tak wygląda strefa ogólna dla poszczególnych znaków zodiaku. Natomiast jeżeli chcecie się dowiedzieć, co takiego kryje się w strefie zdrowia, co takiego będzie się działo w Waszym życiu uczuciowym, czy też jak potoczy się Wasza kariera zawodowa, to zapraszam Was oczywiście na portal wróżka kropka t v. Do zobaczenia, pozdrawiam.